To jest ta chwila, już się zaczyna. Piję se drina i tak mogę co dnia. To jest ta chwila, już się zaczyna. Piję se drina i tak mogę co dnia. Dawaj kurwa polej, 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 polej. Dawaj kurwa.
Dobra, więc cześć, siemanko, witajcie, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. To jest seria Postępowe Gospodarstwo Rolne. W dzisiejszym odcinku będą siewy rzepaku oraz tam bardzo ładnie sobie pracownik uprawia, tak jak widzicie. No pięknie, pięknie. No trzeba zarabiać. Trzeba zarabiać, na dwa zestawy latamy dzisiaj. No i siewy rzepaku. Muszę sobie zredukować tak o gdzieś jeszcze. O, żeby trochę czuł, ale nie za mocno, bo to siewnik to tam jakoś mocno nie będzie czuć. No aż tutaj słychać tego ZTS-a, więc no jest szatan. No, ale to się kurde, trochę kasy się zarobi. Ale tylko niestety jedna osoba chce uprawiać. Chyba że może trochę w sumie czas bym mógł przewinąć. O. Pyk, lecimy. Lecimy, lecimy. Może jakby jakaś jeszcze druga fucha wpadła, to by też luks by było. Ale ja tu rzepak muszę no siać. Siać, siać. Będę patrzył, ale nie widzę nic. Tu prasowanie, zbiór. A na żniwa, no to dwie osoby co najmniej, że tak powiem. Ja muszę... Ktoś żniwuje, a ja głównie żniwuję, nie pracownik, no to... Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Na tym polu miałem lecieć ścieżki, ale nie robię, bo tu za małe jak dla mnie. Na tym drugim polecę w ścieżki. Ja jeszcze tak i tak muszę się nauczyć tych ścieżek, a więc no nie chcę po prostu na odcinku czasu na to marnować. No. A więc kurde, ale ciemnica tu, tuti, tuti, kurwa. Zasieję tutaj to, ten areał. I kurde. I nie wiem, co będę robił w dalszej części odcinka, tak szczerze. Nie mam jeszcze pomysłu. A nie, dobra, mam. Kurde, no tak. Będzie jeszcze koszenie trawy. Chyba że może no jakaś fucha wpadnie. Tu może jakąś fuchę ogarniemy. Ale na razie siejemy rzepak. Siejemy rzepak. No 4 metry, no to już jest szerokość w miarę. W miarę to już robi robotę. No i tysiaka z takiego gruberowania się zarobi, a więc myślę, że to już w ogóle fajnie. Zaraz będzie ogarnięte już 70-80%. A więc leci naprawdę szybko. Ja tu przy okazji no sieję ten rzepak. No sporo w tym sezonie tego rzepaku trochę będzie. Tamte pole, te pole. O, ja tu w sumie nie sprawdziłem, jaki tu azot jest. Azot jest źle. Uuu. No to ładnie.
Nic tu nie rozlałem, gnojowicę mogłem chociaż rozlać. Ale nie patrzyłem azotu, kurde no. No polecimy jakieś opryski, nie opryski, to nadrobi się. Tu akurat już fajnie, bo tu było pouprawiane przed tym. Przed wykupem, a więc no już zajebiście. No i teraz można działać. Takie no poletko, no fajne tu się zrobiło. Połączone, no to już kurde, no naprawdę. Spory kawałek się zrobił. Spory kawałek. Myślałem, że tu aż tak dużo, nie myślałem, że tu aż takie duże będzie, jak się połączy, ale no jest. No jeszcze tutaj ten zagajnik może się wykosi po żniwach rzepaczanych. To też już dojdzie trochę. Wygodniej będzie się robić na pewno. Ile? 83, no to... Jeszcze, kurde, jeszcze tu będę musiał go zatrudnić. Albo chyba, że tam na chwilę się przeskoczy, to pouprawiam. Pyk, podnoszę, zawijam. No akurat siewy, no to szybciutko polecę, tak mi się wydaje. Dosyć szeroki ten siewnik, ale no też do zmiany. Już do zmiany, no wątpię, że coś znajdę lepszego. A więc jeszcze pewnie następny sezon raczej będzie. Aż się jakiś większy ciągnik chyba nie pojawi, taki 200 parę koni. <clears throat> No i będę chciał coś w uprawę pasowo iść. A więc też robota będzie. Ale na pewno nie wszystko orać też będę. Bo tu tak... To jednak jest polska wieś, tutaj też trzeba poorać trochę. No tutaj kurde tak mało co się odróżnia. Ja zawsze staram się uprawiać lekko pod skosem, żeby było widać coś nie coś różnicy. A tam coś zaczyna odwalać. Będzie trzeba skontrolować, panie. No trochę rzepaku idzie. Jak patrzę, trochę no. Ale już ile jest obsiane. Idzie, ale no też się sieje, to ubywa. Tu jeszcze polecę teraz tego klina tu wyrobię. Żeby na równo już było. Kurde, tutaj to nie widzę, tak na czuja będę jechał. Pyk, dobra, cofniemy teraz. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Pyk, pyk. Pff, kurde, bardzo dobra robota. Nawijamy. Muszę sobie tak odpalić trochę światełka, bo tu słabo widzę w tej ciemności.
Taki rok, że już ciemno się robi. Taki miesiąc. Sierpień to już zrealizowany 8%. No to kurde, no szybko nawet te siewy idą. Może jeszcze wskoczymy na drugi kawałek? Tak myślę, nagrywa się, nagrywa się. To jak te siewy rzepaku tak pierwsze są, to kurde naprawdę, może i na drugi kawałek jeszcze skoczę. Poogarniać tam. Coś nie coś. Trochę można posiać. Więcej rzepaku. A już trzeba, no, ogarnąć tego. Dobra. Teraz tutaj trochę porobimy. Pyk. Już mam na oku jeden ciągnik, używkę. Nie będę jeszcze mówił z jakiej marki, ile koni, ale no podobny. Koniowo podobny do ZTS-a. Trochę chyba więcej, ale nie dużo. Ale już coś nowszego. No i tyle powiem o. Tutaj tego już nie będę robił. Tutaj opuścimy. Ile? 94. Dobra, proszę. Tam to jeszcze zrobię. Pik, pik, pik. Zaraz będzie robota skończona. Pensja pracowników 150. No to kurde, nie jest tak źle. Jak dla mnie? Kurde. To naprawdę można działać więcej po tych usługach. Do gdzieś tysiaka jestem na zero, że tak powiem. Na plus. To 1000? Wiadomo, tam częściej wszystko się zużywa. Ale no to jakbym parę tysięcy tak zarobił na samej tej uprawie, to kurde, na te części na spokojnie będzie mnie stać. No i zaraz będzie koniec. Pracownika wyślę. 9,8, 9,9, stówka. No i dobra. Tutaj pracownika wyślę już, żeby dojechał. Odbierę sobie od tutaj.
A tutaj trochę dalej może. O tak o. Pojedzie? Pojedzie, no i dobra. To zasiadamy do siewu. O, kurde. Fajnie robi, ale tam daje. Dobra, poszli. <clears throat> No Masejek do tego siewnika da spokojnie sobie daje radę. Dlatego no prawdopodobnie no ten Masej zostanie. Fordzik pójdzie do zmiany. Za ten ciągnik co patrzyłem. I może on jeszcze tura dostanie. Bo jednak no na pole no to to ładowarko. Może będzie się jeździć, ale lepiej właśnie ciągnikiem z turem. Ładować obornik coś, no to wiadomo, lepiej ładowarko, skrętniejsze, zwinniejsze, wszędzie się zmieści. Ciągnikiem nie zawsze, gdzieś tam belki, coś, no wiadomo jak to jest na gospodarstwie. A że tura mam, nie będę sprzedawał. Się wrzuci, aby przystawkę. Jak w razie W jakby nie był bez tura, bo jeszcze no tak żadnego jeszcze nie oglądałem, ale już kurde sąsiad w okolicy miał takiego, no i chwali sobie go. A więc może jakby się znalazł podobny model, starszy, nowszy, ale tego modelu, no to może. No i w dobrych pieniądzach oczywiście. Ale no to nie na ten sezon na pewno. Może na wiosnę. Teraz no to chcę to przebudowę ogarnąć. To też trochę kasy pójdzie. Może jakiś płot. Coś tam beton, nie beton będzie trzeba może. Może kostkę położę w jakimś miejscu. Pyk. No jeszcze są te zboża do sprzedania. No to też trochę się zarobi ze zboża. Pyk, pyk, pyk. No dobra, już nie ma co cofać. Teraz idziemy raz przy raz. Jeszcze trochę zostało. O, ale trochę rzepaku poszło. Rzepaku chyba idzie najmniej, tak mi się wydaje. Albo soi. <clears throat> Soja, rzepak, nie jestem pewny teraz. Chyba. Coś z tego raczej, tak mi się wydaje. Bo to drobne nasiona ma, no to... <clears throat> A ja wam powiem, że ten siewnik jest bardzo precyzyjny. Precyzję, no to on ma.
Dlatego no jak na razie zostaje. Może do końca serii, może coś się wymieni, zobaczy się. Jakby jakiś modzik wyszedł, coś fajnego, jakaś piątka, pięciometrowy siewnik, no to może. Taki do 150-200 koni siewnik, no to już może by się wzięło. Ale na razie no to chyba na 5 metrów za małe pola. Tam przy domu teraz będzie się łączyć przy gospodarstwie, no to też tam trochę się powiększy. Czy powiększy. Tam za domem jak się przebudowę ogarnie, no to się zmniejszy sporo. To powiedzmy, że będzie takie same. Tylko że bardziej w prostokącie. Tam gdzie kukurydzę mam zasiane, no to tam jest kawałek. Tutaj też, gdzie kukurydza ta druga. Tam, o tam. No już kurde, może w następnym odcinku już się ogarnie. <clears throat> Kurde, sieczkę. Sieczkę może już będziemy kosić. Kukurydzę. No, w następny odcinek może się pojawi już. Choć kurde, chyba na dzisiaj już skończę nagrywanie odcineczków. A ogarnę przebudowę, bo może silos się pojawi w innym miejscu na kiszonkę. I później będzie lipa, to walić. No, to chyba na dzisiaj będzie wszystko. Odcinki ponagrywane, będę się na YouTube'a wrzucać, ja będę sobie ogarniał gospodarstwo. Myślę, że będzie miodzie. Chyba że jeszcze może coś się pojawi. W sumie mogę przewinąć. Dobra. Damy D. Lecimy. Która minuta odcineczka jest? 15. 15 minuta. A ja no nie mam zbytnio. O, chyba że jeszcze od sianokosu by można było jeszcze jeden odcinek dzisiaj nagrać mogę. No. Dobra, już nie będę zaczynał drugiej roboty. No dzisiaj mało co przycisnęliśmy z robotą. Że tak powiem. Dobra, tutaj no to już ścieżki, no to no na GPS-ie. Dobra, cyk. No i z trzeciej kamery będzie. Półautomatyczna. Włącz i lecimy. Redukcja.
O. No i ciekawe, jak to będzie. Będzie robota szła, czy nie będzie szła? Na razie jakoś tu idzie. Jako tako. Tylko chyba ja coś krzywo mam GPS-a ustawionego. Bo chyba mi zjeżdża. Dobra, tutaj trzeba to tak jakoś. <clears throat> Żeby nie powalić tych ścieżek. Kurde, bo jak się ścieżki pokręcą, no to już... Czy Matko Boska awarien. Pyk, opuszczamy i lecimy. <clears throat> To jest druga ścieżka. Następnie już będzie ścieżka właśnie. Kurde, muszę trochę szerzej ustawić jednak. 4, 2. O. Miałam 18, ale odległość to 16. Nie wiem, czy dobrze używam tego Prosida. Nie wiem, zobaczę. Coś mi się wydaje, że tu walę coś nie tak. No i teraz będzie ścieżka. A więc tutaj nie muszę od samego początku jej walić, tylko trochę dalej. O, tak tu. Jest ścieżka, dobra. Ciekawe, jak to będzie po wyrośnięciu wyglądać. Ale myślę, że będzie git. Bynajmniej mam taką nadzieję, bo bym coś tu nagrał z tych. Kurde, z oprysków. Tu azot nie jest na maksa. No więc jakieś opryski. Kurde, fajnie by to wyglądało, tak mi się wydaje. No i dobra, tutaj, bo tu będzie poprzeczniak. Więc tu mogę sobie na spokojnie. Pyk. Lecimy. No, ze dwie ścieżki wyjdą na pewno. Teraz muszę od tamtej strony zajechać, żeby fajnie wyszło w środku ta ostatnia, a nie tam będę haczył. Muszę teraz tam pojechać.
Tylko zaraz, no. Muszę tu pamiętać, że jest o jedno więcej dane. Dobra, teraz lecimy z tamtej strony. Pyk. Bardzo ładnie idzie. Może ja tu dam na automat ręczno, o. To nic mi się nie będzie przestawiać. Bardzo ładnie. No i takie siewy mi się podobają. Ładne, duże pole. Trochę tu sklina jest, no ale to się nada. <laughs> No i takie siewy. Cały odcinek siewów praktycznie. No, tam trochę wygruberowania i może się uda jakiś odcineczek skleić z tego. Dobra. Teraz sieję tak jakby drugo, tylko tutaj w prawo, w prawo jeszcze, dobra. Znów damy na ręczno, bo tam będę wyrabiał sobie. No jakby te jeszcze pole dokupił. Kiedyś może. Wtedy to już, no już kurde by było. Tutaj to się będzie jakoś się ogarnie inaczej. Teraz to chcę trochę podrównać tutaj, bardzo ładnie. Trochę do lewej. Elegancko. Mi to się podoba. Bardzo dobra robota. Dobra, może te wyrabianie to zostawię sobie na po odcinku ogarnę. Dobra, jeszcze poprzeczniaki będę musiał poogarniać tutaj. Więc dobra, teraz włączmy sobie tak ścieżkę. Bym musiał, kurde, trochę inaczej to robić, ale dobra. Dobra, i na razie tak. A czemu nie ma ścieżki? O, teraz będzie.
Ale jakaś duża ta ścieżka się robi. Kurde, dam trochę do lewej. No też taka, kurde, brzydka wyszła tu. No ale to jest farm. Kurde, to jest dziadostwo. Mogę tak o, bo tak i tak będzie środek. Więc tak bardziej pocisnę. Tak na oko muszę jechać. No i dobra. Pyk. No. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jeżeli będzie odcinek z oprysków na tym polu, no to ścieżki zdały egzamin. Dobra, już damy tak. Teraz też raz przy raz i to już jest minuta, kurde, 22. No chyba będę odcinek kończył. Jeszcze tu jakąś miniaturkę się trzaśnie. Ta ścieżka mi się podoba, ładnie nawet wyszła. Tamta już niezbyt. Chyba że jeszcze teraz rzucę tam i tam zrobię ścieżkę. Albo dwie. Kurde, może to tak na styk. Była tu. Nie, ogarnie się tak jak teraz. No i dobra. To mi pasuje. Ręczna. No wiem, no tu w Maseju by no nie było nawigacji, ale muszę jeździć, bo chcę, żeby te ścieżki wyszły proste. Dobra. To by było na tyle w tym odcineczku. Dzięki, że byliście. Zostawcie łapę w górę oraz subika na moim kanale, żeby nie przegapić kolejnych oraz poprzednich filmów. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Siema.